Witam Was w kolejnym czytaniu na moim kanale. Jest to czytanie na daną sytuację, jak ona się potoczy dalej, czyli rozwój jakiejś konkretnej sytuacji, a Wy już um, sami sobie, e, że tak powiem, dopiszcie, jaka to jest sytuacja, każdy ma inną sytuację i zastanówcie się, którą sytuację e, chcecie podpiąć do tego czytania. E, czytanie polega na wybraniu grupki kart, czyli jedynka, dwójka, trójka. Czasówka będzie po, w komentarzu pod filmem, więc tam możecie sobie od razu wybrać e, liczbę, którą e, czujecie lub którą podpowiada Wam intuicja. Zachęcam Was również do obejrzenia e, nowych filmów, które są na moim kanale. E, terapia anielska, e, czytanie na pracę, czytanie na miłość. Także każdy znajdzie coś dla siebie. Czytanie dla duszy. Polecam Was, e, polecam Wam e, bardzo serdecznie. E, możecie się rozejrzeć i myślę, że znajdziecie coś ciekawego dla siebie. I przechodzimy do jedynek. Jak dalej potoczy się sytuacja, o której myślicie? Jedynki. Jak potoczy się dalej sytuacja, o której myślicie? Sytuacja póki co się nie potoczy, bo jest stagnacja. E, czyli e, tak naprawdę mam wrażenie, że to chodzi o coś, co się zakończyło lub co e, zadało Wam dużo bólu w tej sytuacji. Być może nie wszystkim, ale e, sytuacja jest w stagnacji, czyli um, w zawieszeniu tak naprawdę, czyli póki co nic się nie wydarzy, e, bo jest to sytuacja w stagnacji, e, czyli potrzeba więcej czasu na coś. Czyli tu potrzeba czasu, moi drodzy. E, I to nie jest kwestia kilku dni, a nawet wręcz kilku miesięcy, kilkunastu. A więc jest to sytuacja w zawieszeniu i po prostu potrzeba tu jakiegoś czasu, jest to czas stagnacyjny, nic nie ruszy do przodu w tej sprawie. Póki co trzeba poczekać, moi drodzy. A więc tak to wygląda dla Was. I przechodzimy do dwójek. Jak potoczy się sytuacja, o której sytuacja lub sprawa, o której myślą dwójki. I patrzymy, jak to się dalej potoczy. Sytuacja dla dwójek.
Sytuacja się ustabilizuje, być może przyjdzie jakaś oferta do Was. Coś, na co czekacie, ale zaraz zobaczymy, jak to dalej. Dobrze się powiedzie ta sytuacja, o której myślicie, jest dobrze, bo przyjdzie spełnienie, być może e, pomoc e, od zewnątrz i pokaże się kapłanka, czy jakaś kobieta może być pomocna dla Was w tej sytuacji. E, być może odkryjecie jakąś tajemnicę, być może chodzi o to, e, która Was wręcz... E, będzie to pozytywne odkrycie tajemnicy, czyli coś dobrego. Coś dobrego idzie, e, coś być może na co czekaliście, czekaliście na stabilizację, być może na jakieś e, pieniądze niektórzy. Coś, e, coś na co czekaliście, tak? Być może jakieś wiadomości. Idzie do Was pozytywna odpowiedź w, ka- w każdym razie w tej kwestii, pozytywny rozwój sytuacji, o której myślicie, bo jest stabilnie i materialnie, i uczuciowo i da to Wam jakiś spokój wewnętrzny wręcz. I zobaczymy, co dla trójek. Jak potoczy się sytuacja dla trójek. Sytuacja, w której trójki myślą. Jak potoczy się ta sytuacja dla, dla trójek. Jak się potoczy dla was ta sytuacja? Będzie trzeba nad tym popracować, moi drodzy, czyli jest jeszcze kwestia dopracowania pewnych rzeczy, kilku spraw do załatwienia, dopracowania, do być może rozwoju jakiegoś, ale później ruszy do przodu. E, czyli tak, e, trzeba coś dokończyć i e, sytuacja ruszy do przodu tak naprawdę. Coś trzeba dopracować, coś dokończyć. E, I mamy królową e, monet. Czyli to może być jakiś projekt finansowy, o którym myślicie, sprawy finansowe. Może czekanie na jakieś pieniądze, być może zbieranie na coś. Być może e, oczekujecie jakiejś podróży, ale związanej z finansami. Być może wyjazd do pracy. E, czyli to się tu pokazuje, tylko jeszcze jakieś rzeczy muszą do, do, zostać dopracowane. Musicie się wykazać sprytem w tej sytuacji, a i jakby zakończyć to dla Was dobrze, ta sytuacja. Pomocna może być jakaś kobieta dla Was. E, czyli tak, być może jakaś kobieta z podróży u niektórych, lub e, kobieta, która właśnie jest taka zdecydowana, e, stojąca twardo na ziemi, e, wiedząca czego chce, e, szybka w swoich działaniach, ale dokładna, bo tu musicie coś jeszcze dopracować, żeby sprawa ruszyła do przodu. Jak dopracujecie to, co trzeba dopracować, to wtedy rusza to do przodu i przychodzi ta stabilizacja czy ten pieniądz. Czyli być może, jeśli chodzi o pracę na przykład, no to być może zrobienie jakiegoś dodatkowego kursu, żeby móc awansować i wtedy macie ten pieniądz więcej, tak? Bo wtedy jest to jakimś większym atutem i być może można dostać podwyżkę.
E, czyli tak, albo, czyli może jakieś e, ekstra kursy dla Was, czy coś takiego, jakieś dokształcanie się, dopracowanie czegoś. E, jeśli dopracujecie to z dokładnością, z uwagą, starannie i dokładnie, to wtedy jakby ma to dobry, e, dobrą prognozę. Czyli tutaj trzeba jeszcze trochę popracować nad tym, ale rezultat jest dobry. Jeśli tak samo będziecie dążyć do tego, jak dążyliście do tej pory, to sprawy nabiorą e, tempa, ruszą z miejsca i e, przyjdzie ta stabilizacja, o której e, myśl, myślicie. Głównie myślę, że tu chodzi o jakieś sprawy e, materialne, finansowe, aczkolwiek może być tak, że w związku trzeba nad, nad czymś popracować. Być może związek stanął w miejscu i trzeba um, zastanowić się co, gdzie, dlaczego, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Czyli dopracowanie jakiś, a być może wyjście z jakichś rutyn, wyjście ze stagnacji, ruszenie do przodu, być może wspólna podróż gdzieś z kimś, kto wie, ale sytuacja poprawi się, jeśli nad nią będziecie pracować. Tak to wygląda, drogie trójki. Mam nadzieję, że czytanie Wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam Was do zostawienia reakcji, łapki w górę, komentarze, subskrypcje i e, piszcie komentarze, chętnie je przeczytam. E, I możecie napisać, czy czytanie rezonuje i czy Wam się podoba. E, I tak, a, a ja zachęcam Was do kolejnych czytań, które będą pojawiały się na moim kanale.